ACTA. Umowa handlowa przeciw falsyfikacji. Nazwa jest zwodnicza. Prawowitym zamysłem ACTA jest międzynarodowa ochrona własności intelektualnej. Rzekomo ma pomagać w zapobieganiu fałszowania produktów i marek jak podróbki drogich dóbr nadużywających znaków fabrycznych, jak na przykład użycie znanej marki samochodów na tamponach, jak na przykład General Motors Tampons. Ma gwarantować inwestycje w badania i rozwój produktów, jak patenty medyczne lub produkty farmakologiczne. Przypuszczalnie ma też wspierać artystów i dziennikarzy, umożliwiając im promowanie pracy o wyższej jakości i ujednolicenie międzynarodowego prawa autorskiego. Brzmi świetnie, czyż nie? Jednak diabeł tkwi w szczegółach. Oksfordzki słownik języka angielskiego definiuje falsyfikat jako oszukańczą podróbę czegokolwiek. Ale gdy plik jest skopiowany w internecie, jest on dokładnie taki sam jak oryginał, a nie podrobiony. Nie jest on również skradziony, gdyż oryginał nie został nikomu odebrany. Informacja została jedynie współdzielona za darmo, zatem fałszerstwo nie ma z tym nic wspólnego. Pozwólcie wyjaśnić. Własność umysłowa w żadnym miejscu nie jest dokładnie zdefiniowana przez ACTA. Może oznaczać znaki firmowe, ale może też odnosić się do jakiegokolwiek pomysłu, który w przyszłości może być objęty prawem autorskim, ograniczony i podlegać karze. To mogłoby mieć straszliwy efekt w internecie, jakim go znamy. Rzeczywista treść ACTA obejmuje szeroką gamę tematów, jest wyjątkowo złożona i trudna do ogarnięcia, zatem wytłumaczmy, co stanie się w internecie na hipotetycznym przykładzie z życia codziennego. Wyobraź sobie, że zapłaciłeś za kurs gotowania. Podczas tego oto kursu nauczyłeś się przyrządzać przepysznego kurczaka. Następnie wracasz do domu i przekazujesz przepis swojej żonie. I w tym tkwi haczyk. Według ACTA oboje jesteście przestępcami. Od momentu, gdy współdzieliliście tę samą informację za darmo, gdy tylko ty za nią zapłaciłeś. Przepisy ACTA są jasne. Jeśli jesteś podejrzany o rozpowszechnianie informacji objętych prawem autorskim, zależnie od kraju, w którym mieszkasz, twój dostęp do jakichkolwiek kursów może zostać odcięty, zostanie na ciebie nałożona grzywna lub trafisz prosto do więzienia. Jednak z pewnością nikt by się nie dowiedział, jeśli przekazałbyś wiedzę o sekretnym pieczonym kurczaku na osobności w zaciszu swego domu, racja? Zgadza się. W świetle obecnego prawa nikt by się nie dowiedział. Jednak ACTA radzi sobie z tym poprzez nadmierny nadzór. Wszystkie twoje rozmowy będą monitorowane, ale nie tylko twoje. Twoich bliskich, przyjaciół, będą pilnować wszystkich, tak na wszelki wypadek. Ale przecież nie potrzebujesz prywatności, praw obywatelskich czy wolności, bo nie masz nic do ukrycia, czyż nie? Teraz, znając podstawę działania, zobaczmy, jak będzie się to odbywać, gdy ACTA wejdzie w życie. Wyobraź sobie internet jako przenośnik taśmowy, który porusza się w dwie strony. Poprzez tę taśmę pakiety danych przychodzą i opuszczają twój komputer. Według ACTA I S P, spółki, którym płacisz za dostęp do internetu, będą zmuszone do otwierania i sprawdzania zawartości każdego pakietu danych, który wysyłasz lub odbierasz w poszukiwaniu treści objętych prawem autorskim.
Jeśli wyślesz lub odbierzesz copyrightowane informacje kilka razy, twój dostęp do internetu zostanie odcięty lub staniesz w obliczu sankcji prawnych. To znaczy, że jeśli wyślesz poprzez komunikator M P trzy swojemu znajomemu, wrzucisz do internetu film z imprezy, na której w tle leci objęta prawem autorskim muzyka lub zacytujesz ochronioną copyrightem gazetę w wiadomości e-mail, jesteś skończony. Proste. Mało tego. Informacja o artykule, który wysłałeś, zostanie wysłana do wydawcy i na mocy ich zeznań może zostać ukarany grzywną lub wysłany do zakładu karnego. Od dostawców internetowych będzie się również wymagać sprawdzania, czy na ich serwerach nie znajdują się objęte licencją treści lub linki do takowych materiałów. Byłoby to fatalne w skutkach dla serwisów, które przechowują różne rodzaje treści tworzonych przez użytkowników, jak muzyka, obrazki czy wideo. Jak YouTube albo Twitter mogłyby działać w świetle takiego prawa? Tak więc internet, jakim go dzisiaj znamy, jest na skraju zagłady. Mógłbyś pomyśleć, że przynajmniej pieniądze z wszystkich tych kar mogłyby przynieść zyski twórczym ludziom. Jednak muzycy, pisarze, twórcy filmów, dziennikarze, autorzy i naukowcy również na tym stracą, gdyż będą podlegać tym samym prawom. Chronione pomysły nie mogą już dłużej być ponownie użyte, udoskonalone lub rozwijane. Nawet urywki zdań mogą być objęte i ograniczone prawami autorskimi. Cała ta umowa wspiera jedynie znikomą część przemysłu, tak zwaną mafię treści. Spółki publikujące media jak R I A A oraz M P A A, które od długiego czasu zmagały się z internetowym problemem, który zagrażał ich przestarzałemu modelowi biznesu. ACTA jest wynikiem wywierania przez nich nacisku na władze, które biorą udział w negocjacjach. Ostatnie przecieki wskazują na to, że techniki, które obchodzą filtr planowanej zawartości i infrastrukturę blokującą, również będą nielegalne. Co w tym najgorsze? To wszystko dzieje się za naszymi plecami. Jeśli jesteś Europejczykiem, te decyzje są podejmowane przez ludzi, na których nawet publicznie nie głosowano. Zapewne już widziałeś, jak to przoduje na YouTubie. Filmy wideo są niedostępne w określonych strefach geograficznych. Ta obsesyjna ochrona przed kopiowaniem jest również potężnym narzędziem tłumienia informacji. W momencie, gdy zostaną wprowadzone wszystkie te filtry internetowe i techniki blokujące, wirtualnie każda informacja oznaczona jako objęta prawem autorskim może zostać usunięta. Może to być krytyczna opinia na blogu lub Twitterze, albo wideo, które zrobiłeś na temat trefnych wyborów i katastrof środowiskowych. Nawet zdjęcia twojego kota. Okej, twojego kota może nie. Na pewno dopóki nie namalujesz mu na sierści loga Coca-Coli. To wszystko może brzmieć niewiarygodnie dla kogokolwiek, kto ma choćby małe pojęcie o tym, jak działa sieć. Lecz pamiętajmy, ludzie, którzy pracują nad tą umową, mogą nie mieć bladego pojęcia o tym, czym jest internet. A gdy już podpiszą tę ustawę, jej założenia będą musiały być wprowadzone w czyn. Konsekwencje, z jakimi będziemy musieli się zmierzyć, to cenzura internetu, ograniczona wolność słowa, utrata neutralności sieci związana z restrykcjami nałożonymi na niektóre protokoły, całkowity nadzór twoich działań w sieci, utrata wolności i ograniczenie praw obywatelskich, kary jak utrata dostępu do internetu. A co dzięki temu zyskamy? Nic. Chwila, aby działać dla dobra internetu, to teraz. Wygoogluj ACTA, wrzucaj swoje tweety i prace z Photoshopa. Spraw, aby wszyscy wiedzieli, że nie wolno zadzierać z internetem i wynieś to na ulicę. Powstrzymaj Krakena.